Witamy w Energy Gaz Polska. Prezentujemy film z jazdy autem po instalacji celem regulacji. Jest to auto bardzo ładne, dosyć świeże. Jest to Jeep Cherokee z 2014 roku z silnikiem 2,4 litra, 177 koni, silnik w technologii MultiAir. Technologia MultiAir jest to technologia stosowana w silnikach Fiata i kooperacyjnych silnikach aut typu Jeep właśnie. Oparta technologia jest na zmiennych fazach rozrządu, nieregulowanych typowo mechanicznie, tak jak to było w starszych konstrukcjach, tylko z elektrozaworami, czyli elektrohydrauliczno-mechanicznie można powiedzieć. Jest to technologia dosyć nowa i oczywiście silniki z tą technologią, w której jest ona wykorzystana, potrzebują profesjonalnej regulacji, profesjonalnej instalacji i profesjonalnego montażu, jaki oczywiście można spotkać w Energy Gaz Polska. Teraz odbywamy regulację w drodze. Tutaj kolega Sebastian działa z testerem, działa elektronicznie, aby auto jeździło jak najlepiej, cieszyło klienta bezawaryjnością. Jak tam, Sebastianie, parametry?
Wszystko idealnie.
Wszystko idealnie.
Dokładnie.
Odbędziemy jeszcze kawałek jazdy testowej, aby sprawdzić auto w każdych warunkach, przy przyspieszaniu również. I zobaczymy, jak to się sprawuje. Robiliśmy już autko w technologii MultiAir. Był to silnik 1.4 turbo w Fiacie 500X. Auto bardzo też niecodzienne.
Bardzo rzadkie.
Bardzo rzadkie, rzadko można je spotkać na drogach, jednocześnie bardzo ładne. Na instalacji gazowej działa bez zarzutu. Dzięki zastosowaniu technologii MultiAir, o której mówiliśmy przed chwilą, <clears throat> pomimo dużych gabarytów auta jest uzyskana spora moc pojemności 2,4 litra, jest to 177 koni, przy jednocześnie niewielkim spalaniu, jak na te duże gabaryty Jeepa Cherokee. Spalanie benzynki jest około 11 litrów, gazu około 12 litrów i na każdym przejechanym 1000 km, w zależności od tam różnicy w cenie gazu niewielkiej, oszczędzamy prawie 300 zł, co jest oczywiście niewątpliwie bardzo, bardzo dobrym wynikiem. Aby to uzmysłowić, możemy powiedzieć, że zwrot kosztów montażu nastąpi już po 11,5 tysiąca kilometrów, czyli montaż instalacji gazowej jak najbardziej się opłaca. Można powiedzieć, im wcześniej, tym lepiej, tym szybciej zaczniemy zarabiać. Taka instalacja to też jest niewielki koszt. Tutaj na większym reduktorze typu Max otrzymujemy instalację gazową w pełni wydajną, bardzo profesjonalną i oczywiście z dwuletnią gwarancją bez limitu kilometrów, z zapewnieniem pełnej fachowości montażu za cenę 3200 zł. Jak wiemy,
Teraz może, Piotrze, pokażesz nam, jak to przyspiesza, jak to jeździ.
ależ oczywiście.
Jak widzimy, niewielki silnik w dosyć dużym nadwoziu radzi sobie świetnie. W zupełności na pewno wystarczy do poruszania się po mieście, po trasie, do normalnej eksploatacji. W przypadku instalacji BRC mamy do czynienia tylko i wyłącznie z profesjonalizmem, gdyż sam producent instalacji BRC, jak również dystrybutor na polskie firmy, firma Chakram, nie udostępnia, że tak powiem, nieautoryzowanym stacjom obsługi oprogramowania do tego. Dlatego też tutaj mamy do czynienia z tym, że byle kto tej instalacji nie zamontuje i byle jak, mamy do czynienia tylko z profesjonalizmem. Oryginalne oprogramowanie to jest gwarancja sukcesu. Kończymy już regulację tego pięknego Jeepa z grzaną kierownicą, co jest bardzo fajnym akcentem. Zapraszamy do oglądania, do śledzenia naszego kanału na YouTubie, fanpage'u na Facebooku Energy Gaz Polska. Tam mamy dużo nowości, ciekawostek. Pojawią się wkrótce na pewno też jakieś fajne promocje. Zapraszamy.